A oficjalnie chyba możemy zaczynać, tak? Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Teraz już oficjalnie. Akurat pokończyły się wszystkie mecze, więc słyszy nas mnóstwo, mnóstwo osób i my zachęcamy do tego, żeby tutaj się przed sceną przy naszym wspaniałym samochodzie S K Summer City pojawić. A ze mną już paru gości, którzy też nakręcą nas pozytywnie na tę imprezę. Ponieważ panie mają pierwszeństwo, nie może być inaczej, to, to na początek dwa słowa o samej imprezie i o tym, co dzisiaj zostało zorganizowane na początek.
Dawaj, gramy! Do piłki, Piotrek!
Dzień dobry.
Tymek idziesz!
Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie na stadionie przy ulicy Stróżowskiej w Sanoku. Rodzinne Centrum Sportu i Rekreacji Wiki. Dzisiaj organizujemy tutaj koncert kilku zespołów, których gwiazdą będzie zespół Wideo, natomiast tuż przed wideo wystąpi Dawid Kwiatkowski.
Szeroko! Łukasz, Łukasz, podłącz się! Piotruś! Brawo!
Dawid Kwiatkowski? To zawsze działa.
Szymek, daj do tyłu!
<laughs> Dawid Kwiatkowski, ale oprócz tego też trochę lokalnej społeczności się pojawi od godziny siedemnastej i później chyba godziny dziewiętnastej, tak?
Dawaj, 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 dawaj!
To będą zespoły tutaj z Podkarpacia, z tego Trójmiasta podkarpackiego.
Tak właśnie, cała ta inicjatywa skierowana jest do społeczności lokalnej, bo tak naprawdę chodzi nam o to, żeby społeczność lokalna zaangażowała się w stopniu na tyle, na tyle, na tyle dla niej interesującym, że oferta, która została przygotowana, kierowana jest zarówno dla dzieci, jak i dla młodzieży, i także dla osób starszych.
Szeroko, Piotrek! No, Ksawery! Rzut rożny!
Można coś zjeść, można się napić, można, można rozegrać mecz sportowy, można wziąć udział w imprezie, której, której towarzyszy spotkaniu Szymon!
Szymena, wchodź w pole karne! Ksawery stoi! Łukasz, Łukasz! Ej! Nie obryj, dobra, stój! Ksawery, zbiegaj!
Serce. Na, na ten temat coś powie Państwu troszeczkę od, od osoby, która jest bezpośrednio tutaj
Teraz! Szymek, no nie tako!
Bardzo prosimy o podanie strzelców, trenerów następujących drużyn.
odpowiedzialna za działania. Generalnie cieszymy się po prostu z każdej wizyty od małego do stulatka.
Krosno, A P Sanok, Jedynka i Przemyśl.
No, tych stulatków nie wiadomo ilu się pojawi, ale w razie czego zapas krwi dla nich będzie, tak?
Do tyłu!
O, do tego, do Motoserca i do motocyklistów jeszcze za moment wrócimy, ale e, powiedzmy sobie, czy to pierwsza taka impreza kierowana tutaj do lokalnej społeczności, czy macie już jakieś doświadczenie w tej dziedzinie?
Szy, Szymek, Szymek! Podanie!
Mamy doświadczenie, ponieważ jest to trzecia impreza.
Dobrze, Szymon, brawo, już gramy!
Jako pierwsza to był koncert
Graj, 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 graj! Szymena, Szymena! Szymena, szeroko! Ksawery, wejdź, podejdź na środek!
Ery i Chyży. Natomiast dzisiaj bawi nas Kwiatkowski i Wideo.
Dawaj, wprowadzaj, Łukasz, wprowadzaj!
Zrobimy to jeszcze raz? Zróbmy to jeszcze raz.
O właśnie, brawo!
Znów padło nazwisko Kwiatkowski.
Maksiu!
Dziewczyny się opuściły trochę. Jeszcze raz. No, mocno.
Łap sobie, Maksiu!
Naprzód ładnie gramy taką piłę.
Ależ o to wszystko trzeba po prostu walczyć. No to tak z tego doświadczenia, które już macie ewidentnie, bo kilka imprez przygotowaliście, jest godzina, jest po czternastej w tej chwili.
Tam, czerwony.
Jak z zainteresowaniem? Chyba dopisało.
Zainteresowanie dopisało, ale jesteśmy nauczeni doświadczeniem.
Symena, wyjdź, wyjdź do grania, nie bój się.
Wiemy, że najwięcej gości i ludzi przychodzi na sam koncert.
Dawaj, Piotruś, idź, dawaj, dawaj, do środka.
Także w momencie, kiedy zacznie praktycznie grać zespół, to wtedy jest takie oblężenie, że głównie moje dzieci, które studiują, ale pewnie i inne osoby, to po prostu przychodzą tam na ten.
Do boku, Symena, szeroko. Brawo, jeszcze, po obwodzie. Bardzo dobrze. Ksawery, podłącz się.
Także liczymy na to właśnie, żeby chcielibyśmy, żeby już goście przychodzili, natomiast wiemy, że kiedy się zaczyna koncert, to wtedy jest najwięcej.
Łukasz, wychodź też wyżej, Łukasz! Łukasz, patrz, cała strona! Cała! Ale Łukasz, ty powinieneś być tu, żeby zabrać się do przodu!
Tym bardziej, że już teraz jest co robić, nie? Może powiedzmy jeszcze o tych e, dodatkowych e, atrakcjach, e, które przygotowaliście na stadionie właśnie.
Idź, podaj! Idziesz! No i tak, tak.
Generalnie impreza pomyślana jest właśnie w taki sposób, aby dla dzieci i dla młodzieży atrakcje, które zostały przygotowane, mogły być przygotowane po południu.
Podaj! Tymek!
Wystartowaliśmy o godzinie dwunastej. Wiemy, że to czas, który rodziny głównie spędzają ze sobą. Mamy taką nadzieję, że to, że to miejsce również ożywi, tą, ożywi jakieś relacje rodzinne w związku z tutaj w tym miejscu.
Szybko!
Dzieci, które tutaj będą mogły doświadczyć skakania na, na, na jakichś spadońcach i jazdy na rowerkach, ale przede wszystkim baty cukrowe i, i to wszystko, co, co dzieci lubią.
Stój! Piłka!
Dlatego też ta impreza przedpołudniowa jest adresowana stricte do, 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 do rodzin.
Graj, Szymek!
Natomiast rzeczywiście atrakcje dodatkowe, które towarzyszą całemu wydarzeniu, rozpoczynają się w tej części wieczornej.
Super! Dobrze! Szersze podejdź!
Przy czym, tak jak pan wspomniał, będą tutaj gościć zespoły lokalne, bo też, bo też cieszymy się z inicjatyw, które powstają na tym terenie i każdy zespół ciekawą, ciekawą historię, ciekawą grupę, czy grupy muzyczne, czy grupy sportowe, bądź przy okazji podziwiać leciwego gimnastyka Sanok
Dobrze, Ksawery, zastaw się, super! Gramy, gramy, Piotrek! W stronę, Szymek, Szymek!
Leciwy gimnastyk w pierwszej chwili tak nie bardzo idzie w parze, <laughs> ale no, będzie pewnie na co popatrzeć. W razie czego powtórzymy pewien nieudany trik z telewizji śniadaniowej, tak? Gwóźdź programu.
Tak, liczę, że takie atrakcje nie będą tutaj miały miejsca, a gdyby, gdyby tak się zdarzyło, to impreza ma dobre, dobre zabezpieczenie medyczne, jak i, jak i ze względu na służby, służby ochron, ochroniarskie.
Służba medyczna proszona na boisko pierwsze.
Myślę, że, że my zapobiegniemy takim wypadkom.
Czerwone.
No, gwóźdź programu, na gwoździa programu już część chyba czeka, albo ma swojego zdecydowanie ulubieńca, ale jest też coś nie tylko dla młodych dziewczyn, bo chyba to głównie one interesują się e, dzisiejszym koncertem o godzinie dwudziestej.
Sergio! Graj, graj!
Jest też, jest też coś dla prawdziwych facetów i dla ich rodzin pewnie, nie? <laughs> I to jest właśnie e, zlot motocyklistów, który przy okazji tutaj na stadionie jest połączony e, z ogólnopolską akcją e, Motoserce. Na początek może dwa słowa o tym, jak się dzisiaj jechało.
Ksawery!
E, witam wszystkich. E, tak, e, akcja Motoserce dwa tysiące szesnaście.
Dawaj, dawaj, Ksawery! Szymek, idź! Brawo! Nie, dobrze, idź, idź!
W tym roku organizowana w Sanoku po raz piąty.
Organizują Stowarzyszenie Sanockie Motocyklowe i klub C, C R Z M C oddział w Sanoku.
Super, Ksawi. Nie daj! Szymek, idź, idź jeszcze. Dobrze. Idź, Szymek! Dawaj, dawaj, Szymek!
Jako organizatorzy, natomiast y, oczywiście wszyscy motocykliści z Podkarpacia chętnie tutaj przyjeżdżają, chętnie angażują się w akcję krwiodawstwa i rejestrację potencjalnych dawców szpiku, bo taka akcja też jest zorganizowana.
Super! Brawo, Ksawery. Patrz, Łukasz jest, Łukasz gra! Teraz biegnij w środek, Łukasz, tak żeby ci mógł zagrać. Szymek, patrz!
Dostosowaliśmy się tutaj do organizatorów, też robimy w formie pikniku rodzinnego, bo tam może przyjść każdy, a propos młodych dziewcząt jak najbardziej zapraszamy, to jest wszystko też i dla nich, nie tylko Dawid Kwiatkowski.
To nam się nigdy nie znudzi, naprawdę.
Brawo! Ajajaj. Dobra, Ksymi, dawaj, wracamy!
Tak, dajemy krew, rejestrujemy dawców szpiku, mamy różne konkurencje dla dzieciaków, wspinanie się na, na skrzynki, bieg w portkach bieszczadzkich, bieg w nartach wieloosobowych, coś każdy dla siebie znajdzie.
Szymek do końca! Idź! Łukasz pewniej! Bok!
Motocykliści nigdy nie zawodzą.
Teraz wprowadzaj!
No wychodzimy z założenia, że przyjeżdżają że mamy Eweliny do w głowie, więc, więc jest to już pewien troszeczkę wyższy poziom tego motocyklizmu.
Szymek do boku! Spokojnie, daj Szymona. Bardzo dobrze. Dawaj, Szymek! Bardzo dobrze!
No i, i realizujemy to hasło, że motocykliści to dawcy.
Ksawery, stań na tym. Ksawery, stań!
No to faktycznie dawcy, tyle że to są
Na... Ksawery! Na rogu stani!
strasznie rejestracją pozytywną.
Ksawery! I wbiegaj teraz!
Rozmawialiśmy też o tym, e, zanim też połączyliśmy się z słuchaczami Eski Rzeszów i tymi, którzy teraz przed smartfonami oglądają tę transmisję naszego S K Info Rzeszów, że akcja na Podkarpaciu robi naprawdę piękną karierę.
Ale żyjemy tam, Kacpi! Ale podchodź, Ksawery! Komu ona ma podać? O, widzisz! Dawaj, trzy na trzy jest! Szeroko, Szymek!
W Rzeszowie mamy stowarzyszenie i klub motocy- kluby motocyklowe, które też na bieżąco organizują takie wydarzenia, które też zachęcają do tego, żeby tę krew oddawać.
Bardzo dobrze. Łukasz, ale podejdź mu, ty stoisz na połowie z tyłu i mu krzyczysz. Graj!
Wy wszyscy pewnie musicie jakoś ze sobą współpracować, tak czuję.
Dobrze, dobrze.
Oczywiście akcję
Szymek, chodź, Krystian, chodź.
Już kolejne spotkania
Motoserce biorą zarówno udział zarówno motocykliści
Łukasz,
finału do
Zrzeszeni w klubach
Łukasz, jak mu krzyczy, żeby ci zagrał do tyłu,
końca Sanok Cup dwa
motocyklowych
jak jest pod ręką, to
tysiące
Polskiego
podejdź, ale
szesnaście.
Motocyklowego, ale też
wszystko jest tutaj, jest to, żeby on ci zagrał do tyłu.
Zapraszam na ostatni swój mecz drużynę Gminnej Szkółki
motocykliści, którzy jeżdżą nie zrzeszeni,
Dawaj, gramy!
Piłkarskiej Bukowsko na boisko żółte
kochają ten, ten sport, tą pasję.
Podejdź!
i drużynę A P I Rymanów.
No, akcja jest ponad wszystkimi podziałami, więc, więc tutaj każdy może, może się zaprezentować, że to nie są tylko ci
Przewaga, teraz daj, Ksawery!
Zapraszamy na boisko żółte.
źli sataniści na tych swoich strasznych maszynach, tylko no, staramy się
Bukowsko Rymanów.
Marcel, patrz!
przełamywać te stereotypy.
Cofnij, Ksymi! Tak się żyje!
Każdy z dzieciaków może tak, każdy z dzieciaków może się tutaj przejechać na motocyklu, może poznać i oczywiście panią organizatorką wszystkim.
Idź! I druga. Nie na raz! Ale Kacpi, popatrz!
Zapraszamy drużynę z Rymanowa na boisko.
Jeśli chodzi, jeśli chodzi o jazdę motocyklem, to każdy się czuje dzieckiem chyba, nie?
Boisko żółte.
No i właśnie o to też zahaczmy, bo e, ja jak
I drużyna z Bukowska.
Krystian, idź, idź!
myślę sobie o jeżdżeniu motocyklem na Podkarpaciu, to myślę przede wszystkim o właśnie spokojnym weekendzie, pięknej pogodzie takiej jak dzisiaj, spokojnym e, wybraniu się na taką długą przejażdżkę gdzieś na piękne, e, w piękne e, okolice.
Wychodzimy do przodu! Idź!
Pięknych widoków, zatrzymamy się w Bieszczadach.
Kamery biegamy!
Jak to jest jeździć po Bieszczadach motocyklem?
Tego terenu zazdroszczą nam naprawdę motocykliści z całego świata.
Krystian szeroko! Łukasz, Łukasz, włącznie!
Przyjeżdżając tutaj do nas, mówią, że takich tras i takich terenów rzeczywiście ciężko w Polsce znaleźć.
Chodź, Dawid, zbiera!
Tym bardziej, że mamy jeszcze możliwość podjechania bardzo bliskiego na, na Słowację, czy nawet na Mazury, ale same Bieszczady, cała okolica Podkarpacia to, to przepiękne drogi w bardzo dobrym stanie.
Maksiu!
E, no cóż, dla nas celem jest droga, nie Chodzimy sobie po horyzont i, i chyba sama jazda sprawia największą frajdę.
Teraz Krystian, idź na dłuższą piłkę, graj! Kacper!
Jeśli nie może po horyzont, ale jeśli chcecie trochę pojeździć na motocyklu, na przykład tutaj na stadionie Wiki, to będzie taka szansa. Tam wszystkie stowarzyszenia motocyklowe razem z Motosercem już się rozstawiły.
Kamery nasza piła!
Zapraszamy, żeby tam się pojawić. Oczywiście my też przede wszystkim zapraszamy tutaj pod scenę, gdzie serwujemy trochę hitów, tych, które możecie usłyszeć na antenie Eski.
Masz do przodu! Ziemi.
No i też przygotowujemy różnego rodzaju konkursy. Ja na razie dziękuję. Jeszcze pewnie dzisiaj dane nam będzie parę słów zamienić.
Dobrze, Kacpi, teraz!
No i niestety trzeba przyjść dla tych, którzy koczują tu, jak się dowiedzieliśmy, od godziny ósmej i dziewiątej.
Kacper, chodź!
To to, wiecie, nie damy im okularów, to one nie zobaczą.
Kacper, Szymek. Piotruś, Szymek na środek, Piotruś na lewą.
Okulary przeciwsłonecznikowe mają normalnie, dzieci nie zobaczą Dawida, bo im oczy wypali słońce.
Dawaj, dawaj! Dobrze, już zagranie, Szymek.
Tak jest.
Nie daj.
To teraz na razie dziękujemy. Przechodzimy, my przechodzimy w takim razie już do wiernych fanek Dawida, które długo, długo tu czekają.
Szybciej, szybciej, Szymuś.
Chodźmy.
Krystian, pokaż się, Krystian, graj!
Dziewczyny, obiecaliśmy, że przyjdziemy i przychodzimy.
Odegraj mu! Odegraj.
Do góry.
Bardzo dobrze.
Wysuń się na pozycję.
Do góry, do góry, chodźcie.
Patrz, cała, Szymek! Druga strona!
Snapa? Dobra.
Nie na raz.
No to to
Wyjdź, Maksiu!
Jezu.
sobie chyba wszystkich złapać, a ja się podczepię. <laughs>
Cała! Krystian do piłki!
Co robimy? Już, już.
Piotruś, graj!
Ale się napaliłem. Hmm. Dobra.
Podchodzimy do przodu. Biegaj, Piotrek! Spokojnie przyjmij, dobrze. Teraz!
Dobra. To w tym czasie, jak tam dobierzesz odpowiednich ludzi jest, to ja bym poprosił
Szymek, daj do tyłu. Bardzo dobrze. Wracaj.
Wstawaj, Szymon!
chętne dziewczyny, które chciałyby zostać porozpieszczane z Dawidem.
Graj, brawo, podanie! Faul.
Bardzo prosimy o osobę w
Łukasz, Łukasz, dawaj.
Co było?
Już to, już to
Tak!
poprzednich meczach drużyny A P Sanok, jeden drużyny z Przemyśla,
zrobię. Słuchajcie, to może zróbmy inaczej. Każdy z was i każda z was dostanie tego zostanie rozpieszczona, ale
Szymek, stań przed bramkarzem.
drużyny z Krosna.
formą Eski może być? No to ponieważ głównym sponsorem naszej sekcji jest G Mobile, to nasza niezastąpiona Magda teraz każdemu wręcza od
Krystian, stań na drugim słupku. Dawaj szybko.
Ja cię, kur...
Gramy, dawaj.
dziesięć giga internetu do wykorzystania.
Wystarczy się tylko zalogować. Chociaż nie wiem, czy wystarczy się tylko zalogować i dziewczyny do wykorzystania
Jeszcze Krystian! Simi, graj, graj! Szeroko, Szymek, szeroko! Patrz, Piotrek jest sam w polu karnym. O właśnie!
czas na lajkowanie zdjęć Dawida na, na Instagramie.
Do przodu! Tymek, do przodu!
I co jeszcze? No to ja mam nadzieję, że Ewkę polajkujecie. No.
Brawo.
Co prawda my tu nie na ale przyzwyczaić się reportery, to myślicie o nich.
Gramy, gramy, dawaj Szymek, jeszcze raz oddaj, bardzo dobrze. Super! Graj, graj!
Dziewczyny
Nie daj!
Graj!
Faul. Szybko, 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 Łukasz.
Dawaj, Krystian! Dawaj, Krystian!
Muszę to zrobić jeszcze raz, przepraszam. Dawid Kwiatkowski.
Aj, aj, aj.
Dobra.
Dawaj!
Aj.
Podziękować sobie!
O jest.
Podziękować sobie, dawaj, dawaj!
Smutne godziny, ale spokojnie, my jeszcze do was wrócimy, jeśli chodzi o lajkowanie piłkarzy, także to nie jest jedyna szansa. Poprosiłbym dwie dziewczyny, które wezmą udział w konkursie. No to dawaj. Proszę. Nie, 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 nie. O cicho, cicho. Grzesiu, zostawił pierwszą No i dobrze! Dziewczyny grają.